Znalazłem.
Co?
U mnie nic nie ma, <laughs> tylko przepaść.
Już...
Jedno wielkie gówno u mnie też.
No to wracaj się i idź przed siebie.
Aha, spoko, spadłem.
<laughs> Nie gadaj.
To mam, ej, mam dirta, mogę się podbudować.
Nie, nie możesz. Zakaz stawiania bloków. Aha, rozumiem, że nie możemy schodzić z tego.
A czy ktoś o tym musi wiedzieć?
Tak. Widzowie będą widzieć.
Taki, jestem lepszy.
Ja coś...
Czekaj, tu nic. No matko. O, Kubiku, widzę cię. Co się dzieje?
Strasburger.
Jakoś spokojnie w tym ND. A, bo jest peaceful.
Dobra, mam jakąś skrzynkę. Dobra, Nether Star.
To szukaj.
I co my musimy znaleźć?
Okay, let's go, my friend, my friend.
O, siema, Jarek!
Siema.
Drogę, żeby stąd wyjść.
Let's go, my friend.
Aha, tu chyba... A nie, nie tu.
My friend. Zbierajcie te.
Co?
O, słabo, jakie u mnie... Jezu, jakie ja tunele mam.
Nie wydawaj takich dźwięków. Jak gdzie masz tunele?
Jakie ja mam tunele?
Ej, to może się tepniemy do Kubika.
W tunelowni.
Czy będziemy tak błądzić?
Ślepy.
Mam tunel. Jaki? Ślepy, ślepy, ślepy. Dobra, nie.
Co?
Logika. Dobra, wracamy się, fanfare. Nikuras, przepraszam.
O matko.
O, mam zapalniczkę.
Tak? To idź. A gdzie ta zapalniczka była?
Nie, w jednym z tuneli leżała to tak po prostu. Na ziemi.
Leżała?
No.
Może odpoczywała?
Jarek tu pewnie grał poza odcinkiem. <laughs> Survivala robił.
No pewnie. Domyślcie się, że jak twoje się przez portal, to był przycisk.
Mam portal do Netheru.
Tak?
Tak.
Gdzie ty jesteś, Gamoniu?
To czekaj na nas. Dobra, tepaj się do niego, bo to nie ma sensu, żebyśmy... Okej.
Wow.
Do siebie się możemy tepać, tylko bez game modów, nie?
OMFGM.
Okej, tepamy się. Tylko gdzie my wrócimy? <laughs> Ej, nie mogę się tepnąć.
<laughs> Ja by był ja, jakby nam wylosowało jakieś tak.
A dobra.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o gdzie my jesteśmy?
What? Nie wiem, ale jest lag.
No, jest lag.
Jaki lag.
No bo Jarek ma łącze internetowe z Dirta. No co jest?
Gdzie my jesteśmy?
A Kubiku gdzie?
A Nether... Co robią ten Nether stary?
Nie wiem, chyba je musimy...
Wilku, gdzie ty jesteś?
Ej.
Jestem w jakimś białym pomieszczeniu.
Tak? No
Poziom 8.
LOL, to gdzie my? Poczekaj, fanfare.
dobra, tepnąłem się. No i patrz, no i masz wełnę. Dobra, nie, bo...
Aha, wylosowało nas na pusto.
Ej, co?
Jest! Stary, tu jest ten command block pod spodem.
No to...
Jednak dobrze było.
No dobra, ale był jakiś dziwny lag.
Tylko nie wiem, na jakiej zasadzie to miało działać.
No pewnie, nie wiem, coś się zepsuło. Mommy and Daddy się ten level nazywa.
No teraz to mi pobiera. Jestem z powrotem w Netherze.
Rozumiem, że... To tepnij się do mnie. Rozumiem, że każdy...
TP Nikras. Nie działa, muszę być w tym samym świecie.
Aha, musisz wrócić. No to wracaj, zrób portal i wracaj. To zgiń, to będziesz w tym.
Nie da się, nie mam gdzie wyjść.
No to weź się zabij, to będziesz u nas. Ej, czekaj, Kubiku.
Aha, mam game moda.
Kubiku, rozumiem, że każdy musi być w swojej zagrodzie.
No.
W zagrodzie. Typy. Slash TP Nikras. Bućki.
Stój, stój, Jarek, bo zepsujesz tak jak Kubiku wcześniej. Dobra. I to, tego teraz musimy tam wepchnąć. Tylko go nie bij, bo on
Siano mam.
No, to jest wejść.
ma... Nie karmy ich już.
O, dobra, idzie, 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 cicho, cicho, cicho.
No co?
Chodź tu, Mućka. O, dawaj.
Jarek, wejdź na tą płytkę na chwilę. O, patrzcie, działa.
Dawaj.
Przeszliśmy. <laughs> Okej, to ja idę dalej. What is the code? Jaki był?
Want it happy and
Ten.
2407.
happy to you.
Korek.
Not it is love.
Cio, cio, czekam na chyba, Jarusiek, dawaj.
Aha, Nether Stars. Ej, tu włóżcie te Nether Stary. Dobra, tyle. Pointless.
Zabiłem sobie małą krówkę.
Jeju. Co zrobiłeś? Ale...
Krowę sobie zabiłem.
No tepnij się do nas.
Aha.
Villagerzy. Ej, czekaj! Zabij... Ej.
<gasps> Iron Sword!
Ej, czemu... What? A ja nie dostałem.
Mamy ich za...
Ej, dlaczego...
Co się dzieje? <laughs> Nie bijcie mnie!
Ej, czemu ja nie dostałem miecza?
Ty Apokalipsa!
Ej, nie dostałem miecza. Ej, jest problem. Ej, ja nie mam miecza, jak mam ich zabić?
Łapkuj.
Ej, no nie będę łapkował.
Ja mam dwa miecze, chodź.
To daj, rzuć mi.
Ty skaczę, teraz skaczę.
One to podniosą.
Rzuć mi. No zabiłeś mnie prawie, rzucaj. No ej, nie bijcie mnie, ej. Mam jedno, ej. Ogar.
To one ci biją. Wytyfy, my w nich toniemy!
Weź.
<laughs> Że jeszcze ci kompa nie zwali.
Jarek, ej, otrzymajcie się z dala od siebie, nie zabijajcie siebie.
Ale zaczyna mi lagować, stary.
Dobra, one się już przestały respić. Tylko działają te dispensery. Ej, jest problem, bo z nami grają jakieś Bawodo i Frodo. Widzicie to?
Albo to są ci autorobię? Nie, tak.
Ale oni mają 0, to się nie zaliczy chyba.
Chyba tak. No to ich zaliczamy jako zkwalifikowane.
To jak nie zadziała, to zrobimy cięcie. I no. I przejdziemy dalej. No, Kubiku, mówiłem, nie podchodź pod miecz. Ej, chyba jest za mało villagerów, żeby każdy miał 50.
To zostawcie. Bo ja już prawie mam 50. Może jedna osoba tylko 50.
No to dobra.
Zostawcie, bo ja... No i co, ja mam 47 i co?
Ja też, ja mam 41.
No to mamy problem.
No, bo wy musicie ruszyć.
<laughs> To czekajcie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już? Tak.
Siemaneczko, ja jestem Jarek, witam was w kolejnym odcinku, żartowałem.
Ale to jest... Co? Możemy niszczyć redstone i repeatery.
Happy. Które?
To czekajcie, to daj...
<gasps> Wyjście.
Jarek, <laughs> nie przeszywaj tak.
My mamy zrobić przewody elektryczne.
Nie.
Jestem mądry, jestem policjantem.
Ja, Kubiku już skończył.
Żartowałem.
Kubiku już przeszedł.
Kubiku, doszedłeś?
Przeszedł, a nie... No. Ej, dajcie mi cały redstone, dajcie mi cały redstone.
Czy my mamy wszystko połączyć?
Słyszycie? Dajcie mi cały redstone.
Nie.
No dajcie.
Nie.
Coś jest.
Nie.
Aha, nic. Dobra, dajcie, dajcie. Serio.
Rozumiem, o co tu chodzi, jestem bardzo mądry.
Ale to nie przewodzi, co ty, Jarek, robisz. Tutaj jest chyba teraz. Nie. Tutaj? Tak, tutaj, tutaj.
A ty jak mamy to? Aha.
Patrzcie, i tu musimy użyć tego. O, i teraz przewodzi twoje. A i tu jest potrzebny repeater. No.
Nie da się jakoś...
Postawiłem repeat... Aha. <laughs> Był lag. Myślałem, że...
Teraz tutaj coś chyba ta lampa.
Tak.
Do lampy, poczekajcie, ma się odprowadzić...
Dobra, tutaj, stąd.
Do...
No, super.
<laughs>
Tutaj ten, Jupiter.
Czekajcie.
Jupiter tutaj.
A co będzie, jak to przerwę? A to zgasną wszystkie.
Przerwiesz inne.
To czekajcie.
Trzeba się
Tutaj Jupiter musi być.
To ja chyba mam taki trik.
pogłówkować trzeba.
Poczekajcie, spróbuję go wykonać. Stój, nie ruszaj.
Też mam taki trik, poczekajcie, oszczędność.
Nie, nie ruszaj, nie, nie ruszaj. Nie zdążyłem.
Patrzcie, zostało nam teraz dwa. Mamy dwa więcej.
A tu przewodzi cały czas. Ja zniszczę...
No i dobrze.
Aha.
Jeszcze trzeba zrobić skrócenie innych.
Jak, co?
Poczekaj, a to da się skrócić? Poczekaj.
Ale Jarek, ale nam tu jest repeater potrzebny. Widzisz? Patrz.
Próbuję poskracać, jak inne to jest możliwe.
Ale nam tu jest repeater i tak potrzebny.
Aha, dobra, rozumiem, nie pyknie, okej.
Nic nie zrobisz.
Nie pyknie, trzeba tędy zrobić.
Chociaż czekaj, a w tom? Tutaj będzie...
W tą dziurkę. Robiłem już w tą stronę. Tutaj ci braknie, braknie ci.
A, super. A, no to co? To czekajcie, to zrobimy trik z nieskończonym...
Tutaj Jupiter.
Postaw tu ktoś. Znowu deszcz się włączył. Zrobimy tu trik z nieskończonym sygnałem.
Po co? Ej, chłopaki! Rozgryzłem to. Patrzcie się.
Nie rozgryzłeś.
Teraz nam wystarczy. Teraz nam wystarczy.
<laughs> Dobra, dobra, zostaw, dajcie mu myśleć.
Nic, zostawcie wszystko tak, jak było. Po co wy robicie... Po co wy robicie tutaj dookoła, jak można jechać prosto, bo się podnosi?
Patrz, no właśnie. Tylko że jest problem. Nie masz repeatera. No.
Ha! I teraz poczekaj.
No i żeś... Ale jak weźmiesz tu, to przerwie sygnał. Już przerwało.
Poczekaj, trzeba
To czekaj, ja zrobię z nieskończonym sygnałem. Zostaw.
Daj, postaw tam repeater. Postawiłeś? Zrobimy tak.
Tu jest teraz niepotrzebny! Dawaj redstone'a, dawaj jednego redstone'a, dawaj jednego redstone'a, rozgryzłem.
Jest potrzebny. Jest potrzebny, zobacz. Gdzie jest niepotrzebny?
Teraz już nie jest, bo jest krótsza droga. Fanfer, daj mi wszystkie redstone'y, daj mi wszystkie redstone'y.
Jarek, Jarek tu nie ma sygnału. Dobra.
Ja wiem, o co chodzi.
Dobra, no.
To daj Jupiter daj.
Nic sobie nie giwaj, dajcie mi wszystkie redstone'y, dajcie mi wszystko, co macie.
No masz. Dobra, Jarek jest mądry.
Give me, jestem mądry.
Proszę bardzo.
Poczekaj, bo on już dobrze myśli.
Ale skąd żeś wziął turec?
Tutaj był przy tym, patrz, tutaj, a jak zrobiliśmy drogę okrężną, to nam zostało, bo wtedy jechaliśmy tu i nam brakowało.
Ale jak tu był?
Da, ja już na was na dole czekam.
Jaki czy... Aha, tu jest dziura.
I jestem w endzie.
Co jesteś?
Endzie.
Jak będzie?
No w endzie, skocz do tej dziury.
Jak tu nie... Aha.
<laughs>
Okej. A jak będzie Ender Drag... A nie ma, dobra. The end.
Mamy peacefula w końcu.
Ale the end to znaczy, że koniec mapy, czy koniec...
Tian!
Stać.
Tam jest wełna.
Używaj tylko węgla i tego, no, drzewnego węgla. Dobra, ty zniszcz.
No odejdź, Jarek.
Jarek, nie, nie tykaj tego.
Nie tykać.
Możemy to ruszyć tylko węglem albo... Droga się otworzyła, chodźcie. Tylko węglem to możemy ruszyć.
Jak to się stało?
O, dobra, to ja... To czekajcie. Aha, ja mam jeszcze tamtą strzałę.
Ej, co tam idzie?
Okej, zrobiłem jedno.
Dobra, nara.
Odejdź. Odejdź, Jarek. No co?
No.
Stój, klikaj. Kubiku, gdzie ty poszedłeś?
Na dół.
Ale pamiętaj... No, kliknąłeś, jak tam wpadało. Odejdź stąd.
<laughs> Zniszczył przycisk.
<laughs> No naprawdę, ej. Stój, nie ruszaj, nie klikaj. Bo nam się glina skończy i co zrobimy? No naprawdę, ej, spróbujcie może wy wrzucić. Macie połowę w skrzynce.
This is box.
Chcemy zrobić.
Jarek, gdzie ty? Chodź tu.
Pykło?
Chcemy zrobić.
Kubiku, dostałeś jakiś materiał?
Ej, zasłoniliście mnie, odsuń się, Kubiku, odsuń się.
Czekajcie, ja idę sprawdzić, czy może coś...
Kubiku, odsuń się.
Czekaj.
Kubiku.
Ale co trzeba zrobić?
Bo my jedno otworzyliśmy, nie? Nie, no tam nic nie ma. Tutaj jest przejście.
Aha.
Musicie tam wrzucić. Ej! Tor przeszkód, tor przeszkód. Przejdę. Będę pierwszy.
Dobra, odejdź, odejdź.
Wełna tam była.
Daj mi te itemy, co tam wpadły.
Aha, o kurde. A tam coś było jeszcze, idę po to. Aha, tędy.
Okej, Nether Star.
Naprawdę?
Co? A tam, a to chyba nie jest to nas...
Czemu to się stakuje?
Naprawdę.
A to nie jest... No bo musicie wełnę, znaczy musicie wodę wylać, żeby się nie stakowało. Ej, mam to. Tylko... Otworzyło się coś. Tylko nic tam nie widzę.
Nie, nie.
Tu jest piston. Weźcie, kliknijcie, wrzućcie jeszcze raz.
Dobra, poszło!
O!
Otworzyło się tu coś.
O, dwa patyki mamy.
Wziął mi patyka.
Tak? A to nie jest piston. To jest... Daj patyki, daj patyki.
Daj kamienia.
Wrzuć tam, włóż tam patyki na dół. I nic nie wyciągajcie.
Już tam, ale straciłem Nether Stara jednego.
Nic nie wyciągajcie, bo te patyki są na raz tylko. Dobra. Moje.
Mogę pociągnąć za wajchę?
<laughs> Czekaj.
Czekaj.
Zabiorę sobie. Stój. Pyk. Ej, nie jedzie.
I puść. To włożyłaś ten węgiel?
No nie mogę go włożyć, nie mogę kliknąć na ten wózek. Aha. What?
No.
Co to zrobiło? No mam węgiel, ale nie Aha, włożył się dopiero teraz.
No to...
Okej. Idziemy. O, wózek. Ej, popchnijcie mnie. Dzięki. A później się tepniecie. <laughs>
Nie, odprowadź ten wózek z powrotem.
Nie, bo to za długo. Jaka tu jest długa droga, tepnij się. Aha, tu chyba trzeba przełączać.
<laughs> Kubiku, gdzieś ty poszedł.
Ej, bo ja tutaj mam...
Jak dojedziesz, to mi odepchnij.
Czekaj. Aha. Czekaj. Hi. I co? <gasps> Ej, tepnijcie się, tu nie ma, tu są dalsze questy z tym wagonikiem trzeba robić.